Witam wszystkich po letniej przerwie. U mnie nic się nie działo przez okres letni, ale niestety ogrzewanie ruszyło. I z racji tego, że już wszystko pokazałem, przygotowany jestem do zimy. Mam ciekawy pomysł. Bardzo często jest tak, że szykujemy się zimą do lata. O, temperaturka na kociołku. To tak przy okazji dla tych, których to interesuje. Z racji tego, że latem szykujemy się zazwyczaj do zimy, no to z racji tego, że teraz zimą już nie będziemy nic robić, bo kotłownia działa bez żadnego problemu, to pomyślmy zimą teraz właśnie, jak się przygotować do lata. I na to mam ciekawy pomysł. A więc taka mała ciekawostka. Każdy z nas myśli o jakimś basenie, o jakimś jacuzzi, czymkolwiek. I tu znalazłem taki fajny piecyk mocy 30 kW, który warto by było przetestować. Tylko jest pytanie, czy to ma sens? Czy chcielibyście coś takiego zobaczyć? Ja myślę, że jest to wykonalne. Można to zrobić. I zobaczylibyśmy, ile energii, ile opału potrzebuje taki kociołek, żeby zagrzać przykładowo 1000 litrów wody. Przypominam, 30 kW. Jeśli bylibyście zainteresowani takim testem, dajcie znać, na pewno coś w tym kierunku zrobimy. Także dziękuję za suby, które przyszły ostatnio i zapraszam do komentowania.